Cześć! Ostatnio na kanale Diagnozujemy pokazywaliśmy Wam pomiar sygnału czujnika na szynie paliwowej. Dlatego przyszedł najlepszy moment na zaprezentowanie Wam przypadku z życia dotyczącego właśnie tego systemu. Jak doskonale było słychać, problem jest ewidentny. Sięgnijmy po pierwsze narzędzie diagnosty, czyli tester diagnostyczny. Sprawdźmy, czy są zapisane jakieś kody błędów. Łączymy się ze sterownikiem silnika i sprawdzamy zapisane kody. Skoro silnik pracuje nierówno, dosyć naturalnym jest zapis kodu usterki dotyczącym jego ciśnienia. Teraz spróbujemy przejść do parametrów pracy związanych z układem paliwowym. Oczywiście będziemy obserwować te dane przy uruchomionym silniku. Z przebiegu parametrów pracy wynika jasno, iż czujnik ciśnienia szynie paliwowej wytwarza sygnał. Jego nieregularny przebieg wynika z faktu, w jaki sposób tak naprawdę pracuje w tej chwili jednostka napędowa. Spróbujmy jednak potwierdzić jego stan za pomocą bezpośredniego pomiaru oscyloskopem. Działamy. Pomiar potwierdza dane odczytane testerem. Napięcie na czujniku zmienia się wraz z szarpaniem silnika. Oprócz tego możemy spróbować przejrzeć informacje, które dostarcza producent pojazdu o znanych problemach. Przejrzyjmy zatem biuletyny serwisowe. Okazuje się, że na liście jest podobny przypadek. Według dokumentu takie szarpanie często jest wynikiem po prostu zanieczyszczeń w paliwie. Myślę, że był to całkiem niezły przykład kodu błędu, który niekoniecznie musi być powiązany z awarią samego czujnika. Zarówno parametry pracy, jak i bezpośredni test pokazały, że element jest sprawny. Pomocne za to okazały się biuletyny serwisowe. To one zasugerowały nam, że takie zachowanie jednostki napędowej będzie typowe przy zatruciu układu paliwowego. Co więcej, dowiedzieliśmy się, że w przypadku tego pojazdu objawy pojawiły się bezpośrednio po wizycie na stacji paliw. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!